Kirkkonummi, State of Mind, A D, O D, M, T, Rambo, Heini, Sköylä, Jone ja T. Kromi katku, hyvälle nenä ku pomma seinä, L, E, likainen, etelä, likainen.
Siemaneczko! Witajcie kochani! Dzisiaj, nie wiem, patrzę w obiektyw. Staram się patrzeć? Jebać! Dzisiaj będziemy na stronie Nolifa. Będziemy upgrade'ować siedem skinów, warte około dwa dolary. Zobaczymy, czy się uda, czy się opłaca to robić. Zobaczymy to już wkrótce. A, dodam jeszcze, że będziemy starać się z tych siedmiu skinów zrobić kosę. Tak, nie spoczniemy, dopóki nie zrobimy kosy. Także lećmy z tym! Tak w ogóle, mówiąc kosa, miałem na myśli tej kosy, ani tej kosy, lecz kosę w C S-ie, więc <laughs> mam nadzieję, że nam poleci. Także sprawdźmy to. Witam was kochani. Już pewnie zapowiedziałem wstęp wcześniej, ale witam się po raz drugi powiedzmy. I będziemy próbować z tych skinów zrobić coś lepszego. Ale nie będziemy się bawić razy jeden pół, razy dwa, od razu razy cztery lecimy. Tak, że zaczynajmy, nie? Dobra, pierwszy skin. Upgrade'ujemy. Uwaga. Uda się czy nie? Będzie The Lost. Siadło! Łe, właśnie nam tu piszą. No i dobra, pierwszy skin nam siadł. Jest dobrze, mamy emeczkę. No to lecimy dalej. Teraz mamy P dziewięćdziesiąt. Dajemy też razy. Co my nie damy? Dobra. Teraz nam pewnie spali, tak sądzę. I, i, i spaliło. Tak też myślałem. No dobra. Ale żeby nie przedłużać. Walimy dalej. Oczywiście cały czas jak tutaj. Jak nam wszędzie skrzynka, to skrzynkę też będziemy chyba palić, ale razy dwa. Hmm, zobaczmy. Lost. No chyba nas strona nie lubi. Ale przynajmniej jeden nam siadło. Tutaj taki fajny Asimov pistolecik. Tutaj muszę mieć lepszego Asimowa, ale my chcemy skrzyneczkę. Także upgrade'ujemy. Zobaczymy, co nam pokaże. I łe, znowu nie siadło. Coś nas Gaben nie lubi. Hmm. Dobra, no to spróbujmy od tyłu. Razy cztery. Upgrade. No dawaj. Daj nam coś dobrego. Gaben nas nie lubi.
Dobra. No to kolejna razy cztery. Ciekawe, czy coś z tego nam wyjdzie dzisiaj. Siądzie czy nie siądzie? Siadło! No i zajebiście, dobra. Próbujemy ostatnią rzecz. Skoro nam siadły tutaj, to redline. Oczywiście. Mimo wszystko redline musi być. Ale to to spali. Dobra, to teraz jeszcze skrzyneczkę walniemy. Tak, myślałem, że spali. No szkoda. Dobra, skrzynkę damy razy dwa, mówiłem, tak? Razy jeden to jest też spoko. Razy dwa. Hide. Dobra, to próbujemy. Gaben or not Gaben? Siadło. No i dziękuję. Jak widzimy, udało nam się zajebiście zrobić. Mamy dwie emeczki, bardzo dobre emeczki. I, i właśnie sobie pomyślałem, aby tak je zostawić. Jednak jak powiedziałem, że ma być kosa, to będzie kosa. Robimy kosę. Bang!
Kurwa, dam. A chuj mi z tym łazić. Chociaż odcinek będzie fajny.
Ha! No cóż, nie mam kosy, ale próbowałem. Jak widzicie, z kilku skinów wartych dwa dolary można zrobić naprawdę fajne skiny. Jednak trochę nie warto lecieć wyżej, chyba że ufacie nadal swemu szczęściu. No jak ufacie, to próbujcie, ale nie popełniajcie tych błędów co ja. No, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Możecie zostawić łapkę w górę, jeśli wam się to podobało. Jeśli chcecie więcej filmów, właśnie planuję zacząć nagrywać, głównie chyba z C S a będą filmy, tak mi się wydaje. To będzie chyba najprostszy, bo ostatnio bardzo dużo gram w C S a. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że pokażę jakiegoś skilla. A teraz trzymajcie się. Hej!